Zadanie dziewięć trzydzieści osiem. Dwa kondensatory o pojemnościach dwudziestu mikrofaradów i pięćdziesięciu mikrofaradów połączono szeregowo do baterii doprowadzającej napięcie dwieście dziesięć woltów. Czyli sytuację mamy taką, że mamy jeden kondensator o pojemności C jeden i drugi kondensator o pojemności C dwa podłączone do źródła napięcia równego dwieście dziesięć woltów. Ponieważ jest to układ szeregowy, to jeśli chcemy wyliczyć pojemność zastępczą, musimy użyć wzoru z odwrotnościami, czyli to jest jeden przez C jeden plus jeden przez C dwa. W tej sytuacji jest to jedna dwudziesta plus jedna pięćdziesiąta, czyli mamy pięć setnych plus dwie setne, co daje nam ostatecznie siedem setnych. A zatem C Z jest równe odwrotności tej liczby, czyli jest to sto siódmych. Wszystko liczyliśmy w mikrofaradach, więc nic się nie zmieniło, mamy mikrofarad. Teraz musimy wiedzieć, że jest taki wzór, który mówi, że Q, czyli ładunek zgromadzony na kondensatorze, zależy od jego pojemności C i od napięcia do niego przyłożonego, czyli U. Więc spójrzmy na jednostki. Ładunek jest w kulombach, przypominam, pojemność jest w faradach, a oczywiście napięcie w woltach. No dobrze. Żeby policzyć zatem zgromadzony ładunek w całym układzie, muszę Q przemnożyć przez U razy C zastępcze. No ale U wynosi, przypomnijmy, dwieście dziesięć woltów. C zastępcze przed chwilą wyliczyliśmy, to jest sto siódmych mikrofarada. dwieście dziesięć z siedem się pięknie skraca. Mamy jeden i trzydzieści. Teraz tak, volt razy farad to jest kolumb. W tej sytuacji mamy trzy tysiące mikrokulomb. To jest ładunek zgromadzony na każdym z tych, na tych kondensatorach razem wziętych. Natomiast jeśli chcemy obliczyć, jakie jest napięcie U jeden i U dwa, to musimy przekształcić wzór. Stąd U równa się Q na C, a zatem w tym wypadku U jeden jest równe Q przez C jeden. Q wynosi, przypomnijmy, trzy tysiące mikrokulombów, a C jeden, sprawdźmy, wynosi dwadzieścia mikrofaradów. Zera nam się skrócą, mikro również, bo to jest ten sam przedrostek. Zostaje nam trzysta na dwa, sto pięćdziesiąt woltów. Właściwie U dwa nie musielibyśmy liczyć, bo U jeden plus U dwa musi się równać U na mocy drugiego prawa Kirchhoffa, ale możemy też policzyć stosując ten wzór. Dostaniemy oczywiście ten sam wynik, trzy tysiące mikrokulombów, podzielę tym razem przez pięćdziesiąt mikrofaradów. Podobnie jak poprzednio mikro się skrócą, zera też. Dostanę trzysta na pięć, czyli sześćdziesiąt woltów. Proszę zauważyć, że sto pięćdziesiąt plus sześćdziesiąt daje razem dwieście dziesięć woltów.